Rozpocznij streama.
Nie rób streama.
Bo co mi zrobisz?
Bo ci ludzie przyjdą na live'a, mi nie.
Haha, łatwo. Co 5 łapek losowanko na elitę.
No nie.
Napiszę w dodatku.
No.
<laughs>
No jesteś chamem.
Czemu? A ty jesteś hejterem.
Nie jestem hejterem, nie mów tak.
Wiem, że to jest brzydkie słowo, ale...
Pójdę do NML, a on jest w topce.
Nie mylę. No to jak dojdziesz, to spadną, wiesz o tym. Bo to są tylko dwie dziewczyny po 3K punktów.
Cicho, jesteś hejterem.
Ja bym był w topie, gdyby se z Fluffy zrobił ten topę.
Czemu?
Gildię. Zapraszam na li.
No zostaw.
Co mam zostawić? Garo już czeka na live'a przecież.
Zostaw mnie.
Pa, mówię ci, że Garo wbije na 100%. Garo dziś wbija. Musi wbić. Pa, dajesz 3 łapy w górę, chłopie! <laughs>
Ale to się czuję.
Co?
Co? Nic, nic, nic.
Jesteś hejterem?
Widzowie Gabrixa, proszę, zapraszam do mnie na live'a.
O! Aż mi wywaliło tego.
Będę się promował u ciebie na live'ie.
Tato se cię wyciszę. Ty chłopie, bo wywaliło mi live'a.
No,
<laughs> Ej, jakiego live'a? Wywaliło mi MCK.
bo cię widzisz, nie lubią cię widzowie i ci wywala.
No to czemu jest dwóch na live'ie? Patrzę łapy.
I...
Ale fajnie. No ale ja mam kochanych widzów, co nie?
A, masz kochanych widzów, tak.
No też to wiem.
Zawalistych.
Co?
Zawalistych.
Co?
Zawalistych.
Czyli?
Zarąbistych.
No ja myślę.
Znaczy, to jest inne słowo, ale ci nie powiem.
Powiedz. Dobra, to piszę o live'ie. Zapraszam na...
Dobra, nie! Dobra.
Już.
No i w dupę sobie postawił tego live'a. Nara.
Czemu nara? Ale chłopie do ciebie też wbiją.
No, wbiłam, no, wbiją. Dużo osób, jedna osoba.
No to ja.
Dużo.
<laughs>
<laughs> Ty.
Bre.
Pa, co 5 łapek losowanie na elitę lub miecz szóstka.
Dobra, wyciszam czat, żeby zrobić na to czat.
Co?
Wyciszam czat.
Czemu?
Bo nie chcę tak.
Czyli jesteś hejterem, tak?
No, będę ci hejtował live'a, czekaj. Dobra, nara widzowie, bo Gabryś odpalił live'a, więc ja nie mogę. Nara.
Czemu nie możesz?
Tylko nie mogę, bo odpaliłeś live'a i nikt do mnie nie wejdzie.
Bo jesteś hejterem, tak?
ToNieGabrix, to jest. Ale, a nie, jednak.
O, ale pocisko! Zostaw mnie, hejterze. Hejter, hejter.
Coś ci napisałem fajnego.
Kogo my tu mamy? Jestem niepiękny, lecz ty jesteś mały. Tymczasowo wycisz użytkownika.
Zostaw mnie!
Czemu?
To ty no i patrz, no i nara!
Haha!
Idę sobie do peca.
Gdzie idziesz? O. Widzicie? Takie to jest życie Jortorbera. No i patrz, hejter tu jest. Który mi uciekł. Olek. O, 4 łapy, dziękuję.
No czemu mi wywala Lunara? Ktoś to wie.
Masz małego.
Czemu mi wywala Lunara?
Bo masz małego.
Włamałeś mi się na kompa, cheaterze.
No, bo masz małego.
A ty dużego i zielonego i co? Problem?
A ty z klocków Lego i doczepionego.
Dobra, mój przynajmniej z klocków Lego. A nie zielony.
To. Dobra, masz krótkiego i doczepionego.
A ty różowego. To może jakieś losowanko?
A ty niebieskiego. A ty żółtego.
No, jak widzisz? Szwagier.
Odczytaj mnie.
Nie ma pięciu łapek.
Odczytaj mnie. Znaczy ten, no.
Zaraz będę.
Next, Netflix i chill.
No weź mnie od ten, od ty gaduj. To może jakieś losowanko. Netflix and chill.
Ale ty jesteś już.
Ale nie jestem odciszony.
Jak nie?
Na live'ie.
Jesteś odciszony, napisz coś. O, 5 łapek.
Elo. Nie jestem.
Jak?
Właściciel tego filmu lub moderator czasowo cię zablokował od
A! Na 300 sekund cię to zablokowało.
No ja...
Dobra. Patrz to.
Mogę już?
Cichaj.
Nie mogę. Bo mnie zablokował, no. Gabrica chce kordy? Kordy gildii Gabrica?
Dobra. Każdy teraz robi tego. Głosujemy.
Jak ty zrobiłeś głosowanie?
A normalnie nie powiem ci.
Weź, chłopie.
Rób live'a o 19 albo 20, kociaku. No jasne, będzie. Misiaczku.
Halo, halo, halo.
Czemu mam 8 FPS-ów? Co jest? Ile ja mam czanków? Chwila.
Czemu się pokłóciliście?
Bo mnie wyzywa.
Nie.
I zabrał mi live'a.
16 really. Jak ci zabrałem live'a? Sam się zabrałeś.
No bo mnie... Nie, bo ja miałem robić... Ja mówiłem, że robię live'a, to ten...
Ja dziś wstaję i chcę gildii zrobić, a ten mnie z gildii.
Nie ma za co, nie ma za co. Dobra, wszyscy dajemy ten. Uspokój lagi. A jak to zrobić niby? Chłopie, nie moja wina, że mam 20 FPS-ów, a nigdy w życiu nie miałem tyle. A, dobra, chyba wiem, o co chodzi już.
Jak nie? Jak? Mam.
Sprawdźmy. Jeśli chodzi o live'a i nie będzie lagów na live'ie przez tego teksturpaka. Ta, to ten teksturpak. Teksturpak, no. Ustaw chunki na 8, nie.
Ej, to też, ej, to nie Gabi, chcesz plus FPS-ów?
Ja. No, jak?
Daj ekran na Discordzie.
Mhm.
Bo nie chcę na live'a wchodzić, bo jestem.
Opóźnienie, wiem. No i przez ciebie operę kliknąłem.
No,
GX.
no, wejdź do Minecrafta.
No po co? No.
No, ten, kliknij SC, ustawienia, ustawienia graficzne, chunki na 8 i wydajność.
Czemu?
No, żebyśmy
Jak wtedy nie będę nic widział.
Jakość grafiki wydajna.
wszędzie wydajność, wydajność, wydajność.
Jakość grafiki.
Co wy tam nie mówicie?
No jakieś grafiki jeszcze.
Jakość grafiki na samej górze.
Jak?
No, jakoś na samej
No,
No.
górze, no to.
no i szybko. No.
No, jeszcze wejdź w wydajność. Szybkie renderowanie.
Szybkie, no. Włączone.
I odda. Szybka jest jakaś dziwna. A ja wiem, dlaczego jest dziwna. O. Wydajność i szybkie renderowanie.
Oj.
Ile masz FPS-ów?
Widzicie? Dawaj to losowanie. No ale nie mogę zalosować.
Już 10 FPS-ów.
Zamknij się chwilę. Ponieważ jest 50% na szóstkę oraz 50% na elitę, więc nie mam jak losować.
No to sprawdź głosy.
Na co losowanie?
No na elitę lub mieczyk.
Szóstkę albo...
No wiem.
I weź wybierz szóstkę.
Ajajaj. Co? To ja proszę.
Rób live'a do 20 albo do którejś, bo wtedy bana dostanę.
Kisel biorę.
Ok.
Znaczy nie wiem, czy dostanę, bo dzisiaj dostałem bana na 7 dni od jakiegoś typa na koncie XD.
Bo jesteś ciuchem.
Ale to jest przecież ten.
Podobno od Najlexa dostałem bana i podobno za godzinę i 24 minuty ten.
Bo jesteś ciuchem.
Czekaj, godzina to... Nie wiem, od jakaś 19. O.
O, mam vouchera na Exipa.
Oliwcia.
Co ty taki masz ekran kwadratowy?
Bo ty jesteś krab.
Bo craft.
No właśnie.
Ej.
Są dużo Minecraft.
Tak, okłamałeś widzów, że masz lepszy ten.
Monitor. I ci się chłopie cały ten.
No. W OBS-ie? Co w OBS-ie?
No. Co?
No da... No nie wiem.
Wykliknij F11, boli.
Siema, Fetch. Masz dużo punktów. Po co F1 na... Nie.
Plus 200 F. Ile masz FPS-ów teraz?
Patrząc chwilę w górę.
Ile? 40 FPS-ów. Ale w górę się nie liczy.
W górę ty się nie liczysz.
A w górze będzie się bił, będzie w górze się bił.
Tak.
Żeby mieć tylko FPS-y.
Dokładnie. Będę na L-ce się klepał. W powietrzu. Co tam, Otiś?
Muszę teksturę Dirta zmienić.
Przyjmij zaproś. Zaproś. Znaczy przyjmij do gildy. Znaczy przyjmij ten gildę.
A jaka? Jaki tag?
Ej, już byś miał dzisiaj zrobioną gildię.
Jaki tag?
Gildię.
Czekaj, Elny.
Elny. O, Elny. Kocham koks.
Czemu na dokładniej mam ten, więcej FPS-ów niż na szybciej, jakiej grafiki.
Patrz to. Widzisz, ogarnąłem.
Ej, pownie masz ten pomysł, jak nazwać gildię, to nazywasz byle jak, tymczasem Elny.
Ale z
Ej, masz ospę? ToNieGabrix, że masz taki ten, tak, gildii?
Nikodem SP.
Tak, EUP.
Miałem. Jakby... O, dobra, miecz szóstka wygrała, dobra. To losowanie na elitę.
Przyjmiesz dzisiaj Fetch? Przyjmiesz dzisiaj Fetch?
Miecz szóstka wygrała, to losowanie na elitę?
Wszyscy piszemy miecz. Ej, ziomki, piszcie miecz wszyscy na czacie.
Przyjmiesz dzisiaj do tej gildii, czy nie?
Ja wiem, co z tym mieczem zrobię. Spalisz go, jak Żyda. A nie, bo netherite się nie pali. A to do kaktusa go dasz, do kaktusa go dasz.
Dobry pomysł. Lecz jesteś, czy nie ma? Tak, poszedł, no dobra.
Dobra. Kolo napisał. Mieczyk, ty napisałeś mieczyk, ty się nie liczysz.
Ja
No.
mam.
Nie jesteś człowiekiem.
Jak wygram go, usuniesz go. <laughs> Dasz randomowie, dasz randomie na spawnie.
A czemu wy wchodzicie? A wy... Jaki kanał? SGMR.
Ej, Bojan.
Wojan.
To
Oszusta ci zrobiłem na gildii, pamiętasz?
wtedy.
No, jak miałeś to gildię down.
Na jakim ty koncie byłeś?
O siema, Pog.
Nie wiem, na Kebosusy.
Pog 4 Alesz.
Co?
Podłoga.
Na Kebosusy byłem.
A, to ty?
<laughs> No to on, chłopie.
No.
Dobra, piszcie wszyscy miecz.
Chłopie, rekin.
Wszyscy piszemy miecz, bo robimy losowanie o miecz szóstkę. Pog 4 Alesz. Ty też.
Ty byłeś w Snow? Tak ty powiedziałeś?
Dasz DC. Komendę MSG możesz użyć dopiero za jedną sekundę, co? Zrobili cooldowna lub coś? No kurde. Pik. O, pan Krycha. Siema. No, wszyscy piszcie miecz.
Ej, się już?
Wszyscy piszcie miecz. Bo teraz robimy losowanie na miecz 6. 6. Każdy pisze 6. Każdy pisze miecz. Dobra, i jeszcze pan Krycha.
Ej, chcesz mi pomóc?
W czym?
No.
I ten. Jeśli
Gildii. Albo jak ktoś będzie chciał do gildii, no to powiedz, żeby do mnie.
dasz linka do tej apki? No jasne. Stream.
Tak.
To nie jest aplikacja, to jest w goglach. Wyszukałem. Chwilę, czy ja mam twojego Discorda? Nie mam. To dodaj na Discorda. To wtedy ci podam. A, albo tu. To jest ta strona. Ej, Fetch jesteś? Halo? Dobra.
To chyba placki jest.
Wszyscy piszemy ten. Miecz. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Uuu, losowanie.
Ej, czemu mi zabrałeś moda?
Mam się na DC. No dobra, trudno.
Trudno.
No.
Tak przyjmiesz się do tej gildii, czy nie?
Nie zdążyłeś na live'a, na ten losowanie szóstki.
Co?
Ale...
Koksówka, kto, co, jak?
Nikodem Pypy.
No ty!
No to mam przyjąć.
No.
Dobra, subskrybujesz.
Dolar. Alne.
Ale, chłopie.
Znaczy do Alne.
Ty jesteś.
Baza.
Nikodem, zrób do mnie TPA. Mój nick to jest ToNieGabrix. Zrób do mnie TPA na Tabmc.
Każdy zna twój nick.
No wiem, miecz. Szwagier, really, spóźniłeś się. TPA akcja.
Możesz zaraz zacząć Kuba robić, znaczy... Kubolda.
A przyjacielu, masz plusowy ranking czy minusowy?
To trzeba podwyższyć to w górę.
O. Siema, Nikodemus.
No.
Chcesz mi dać killa, przyjacielu?
Ja chcę na początku zrobić tak, żeby to było równe.
Kurde, nie ten miecz wziąłem.
A gdzie koniec?
No.
Gdzie koniec?
Chcesz mi dać killa? Chcesz dać mi killa? Nie ten.
A, ej, tak. Tam jest ospa.
Co?
Tam jest ospa.
No proszę, ale schowasz itemki.
Gdzie?
Jeszcze raz.
To nie chcę dać.
Daj killa. Nie dodawaj mu cztery, bo to oszust pewnie.
Chwila?
Tak, chcę kill.
Chwila.
Kto ja ci dam killa? Ej, mam ci dać killa?
O ile podwyższyć do końca chyba tak. Ej, do której klatki można ten robić?
Baza. A gdzie wy jesteście? Kto do mnie wbił na gildię?
Ja.
Ta?
Ta.
A.
Czemu tu jakieś labirynty są?
Fajne, co nie?
Nie.
Jak nie? Już cię nie lubię.
No nie.
Rush top 1.
Bo chcę się pogubić. O, widzę kogoś nick.
A no nie no! Zrób reset ranking. Zerwiemy sojusz. I cię zdejmę. Co ty na to? Tak?
Nie. Dobra.
Dasz Discorda swojego? No przyjacielu. O, co jest? Ile łap? Masz?
Daj diaksa.
Nie mam. Jestem zbyt bogaty.
Masz.
Mam... No przyjacielu, w opisie live'a każdy ma mojego Discorda, kto chce pogadać, hehe. No, co ty?
A ty jesteś?
Nie mam, nie.
On wyszedł z swojej gildii. Siema, dasz mi 6. Pisz jak coś. Jak coś na chacie. No, Fabianek. Fabian. Nie dam ci miecza, bo robimy losowanie. A i no.
A ino.
Aha. Kokaina. Bo nie działają mi głośniki. Nie jestem na live. Aha.
Masz, zabij mnie.
Ale reset ranking.
No ja.